Witam Was, moi drodzy adepci. Jesteśmy przed wejściem do szpitala dziecięcego, czyli miejscem, w którym udzielana jest pomoc chorym dzieciom. Zapewne część z Was czasem zastanawia się, co kryje się w tych wszystkich zakamarkach szpitala i czym my tak naprawdę się zajmujemy. Na dzisiejszym spotkaniu będę chciała uchylić Wam rąbki niektórych tajemnic. Ja mam na imię Aneta i jestem lekarzem, chirurgiem, który leczy dzieci. Dzisiaj również będę Waszym przewodnikiem. A czy Wy w ogóle wiecie, kto to jest chirurg i czym on się zajmuje? Tak, macie rację. Chirurg wykonuje operacje. Ale czy wiecie, że oprócz tego pomaga również dzieciom, które uległy różnym wypadkom? Kto wie, być może w przyszłości ktoś z Was chciałby razem z nami pracować. A teraz nadszedł czas, abym zaprosiła Was do środka tego wyjątkowego miejsca, w którym pracuję. Znajdujemy się w tym momencie na izbie przyjęć szpitala dziecięcego. To jest miejsce, w którym poznajemy naszych pacjentów. Na izbie przyjęć mamy specjalne sale, w której możemy spokojnie porozmawiać i zbadać pacjenta. Będąc tutaj, koniecznie muszę się Wam pochwalić naszą kolekcją samochodów i różnych innych stworów. Mam nadzieję, że w przyszłości się ona powiększy. To właśnie tutaj, na tych salach, odbywają się różne pomiary temperatury, bicia serca, ciśnienia krwi, oddechu. Mierzy się też wagę, wzrost. Wszystko po to, aby lepiej poznać pacjenta i jego problem, z którym się zgłosił. A jak myślicie, jaka jest najczęstsza przyczyna wizyt pacjentów na izbie przyjęć? Są to różnego rodzaju wypadki. Wiecie, wasi rodzice mają rację, kiedy proszą was, abyście założyli kask i ochraniacze, kiedy wybieracie się na rower czy rolki. Jeśli natomiast zdarzy się nieszczęście, to mamy tutaj taką salę, która wyposażona jest w multum przeróżnych plasterków, gazików na różne bolące okolice. Zazwyczaj jednak na samej rozmowie i badaniu wizyta się nie kończy. Często pacjenci wymagają też zrobienia różnych badań. Chodźcie, pokażę Wam, o co w tym wszystkim chodzi. I tak tym sposobem dojechaliśmy na pierwsze piętro do zakładu diagnostyki. Jest to wyjątkowe miejsce, w którym możemy zaglądać do środka ciała. Pewnie już się zastanawiacie, ale jak to? Ha. Otóż mamy specjalne kamery, które potrafią prześwietlić ciało. Pierwszą z nich, którą chciałabym Wam pokazać, nazywamy rentgenem. Używamy go najczęściej, kiedy chcemy sprawdzić, czy kości są całe, czy coś się nie połamało. Kamera, jak to kamera, wykonuje zdjęcie bezdotykowo, bezboleśnie i za chwilę na ekranie komputera wyświetli się interesująca nas część. O, tutaj na przykład możemy zobaczyć rękę. Widzicie te wszystkie paluszki?
A tutaj została prześwietlona klatka piersiowa. Widzimy żebra, płuca, mostek. Kolejnym badaniem jest badanie ultrasonograficzne. Jest to inny rodzaj kamery, który lepiej pokazuje nam tkanki miękkie. Na przykład możemy sprawdzić, jak się miewa brzuszek. Ten aparat działa poprzez przyłożenie końcówki do powierzchni posmarowanej specjalnym żelem. I wówczas na ekranie również pojawia się obraz. Tu nie jest wszystko takie oczywiste. Aby dobrze wykonać to badanie, trzeba posiadać olbrzymią wiedzę. Ostatnią maszyną, którą chciałam Wam tutaj pokazać, jest tomografia komputerowa. Sala, w której ona się znajduje, jest naprawdę urocza. Jest to badanie, które pozwala nam dość dokładnie pokazać wiele skrywanych głęboko sekretów. Aby je wykonać, pacjent musi położyć się na takim łóżku, które wjeżdża do środka tego kolorowego kółka. Jest to badanie, które również sprawdza, czy umiecie leżeć bez ruchu przez pięć minut. Jak myślicie? Dalibyście radę? Jak już udało nam się sprostać wyzwaniu wykonania prawidłowej diagnostyki, przejdziemy dalej. W szpitalu znajdują się różne części zwane oddziałami. Każdy z nich ma swoją specyfikę choroby, którymi się zajmuje. Na oddziałach przebywają pacjenci, którzy wymagają leczenia szpitalnego. A ja chciałabym Was teraz zaprosić na oddział chirurgii dziecięcej. Jesteśmy obecnie na trzecim piętrze. Chirurgia dziecięca składa się z dwóch części, A i B. Na tym oddziale mamy również oddział ortopedii. Pozwólcie, że zaproszę Was teraz na nasz pododdział chirurgii B. Wiecie, jeden z naszych wyzwań, które stawiamy sobie na co dzień, jest zapewnienie przyjaznej atmosfery podczas pobytu naszych pacjentów. Chodźcie. W szpitalu oprócz lekarzy i pielęgniarek można spotkać wiele innych osób. Wiedzieliście, że w szpitalu jest pani nauczycielka i odbywają się lekcje? Mamy też zespół fizjoterapeutów, którzy pomagają wrócić do zdrowia przy pomocy ćwiczeń i rehabilitacji po zabiegach. Mamy też odwiedziny różnych mniej znanych osób. Sportowców, artystów, klaunów, motocyklistów. A Mikołaj odwiedza dzieci szpitalne kilka razy i za każdym razem przychodzi z prezentami. Fajnie, nie? Na oddziale, żeby było troszkę weselej, mamy też kolekcję gier planszowych, książek. O stałych porach podawane są posiłki. Śniadanie, drugie śniadanie, obiad, podwieczorek i kolacja.
Jedzenie podawane jest do łóżka. Hm. A dodatkowo nie trzeba zmywać talerzy po jedzeniu, bo wszystko idzie do kuchni. Jest jeszcze jedna fajna rzecz. Łóżko. Wiecie, że to łóżko ma kółka, więc można nim jeździć? A dodatkowo można je przechylać na różne strony, podnosić głowę, podnosić nogi, jechać do góry albo w dół. Fajnie, nie? Tutaj znajduje się punkt pielęgniarski. To właśnie panie pielęgniarki są najbliżej pacjenta. Podają lekarstwa, pomagają się umyć, przebrać, doglądają, czy wszystko jest w porządku i rozwiązują masę różnorakich problemów. Od braku ładowarki do telefonu czy ręcznika po sprawy sercowe. Oprócz pań pielęgniarek i lekarzy na oddziale można spotkać wiele innych osób. Są to panie dbające o czystość, podające jedzenie, jak również pani nauczycielka, która pomaga nadrobić lekcje. Mamy również zespół fizjoterapeutów, którzy wspomagają powrót do zdrowia przy pomocy odpowiednich ćwiczeń i rehabilitacji. Na oddziale mamy też kolekcję różnych plasterków, wacików i naklejek na różne bolące miejsca. I to właśnie w tym oto pokoju je przyklejamy. A dla najdzielniejszych pacjentów mamy specjalne dyplomy na pamiątkę. I tym sposobem docieramy na czwarte piętro, gdzie znajduje się blok operacyjny. Blok operacyjny to jest takie miejsce, w którym odbywają się operacje. I tak najpierw spotykamy się w takim przedsionku, gdzie pacjent kładzie się na łóżku z kółkami. Chodźcie, pokażę Wam, jak to wygląda. Tutaj właśnie mamy to łóżko na kółkach, który, na którym pacjent pojedzie na blok. Oprócz pacjenta wstęp na blok operacyjny mają tylko nieliczne osoby. Blok operacyjny jest miejscem, gdzie wszystko musi być super czyste. Wyobraźcie sobie, że sprzątamy tutaj nawet kilkanaście razy dziennie. Żeby wejść na blok, musimy się przebrać. Musimy założyć czapkę, musimy założyć maseczkę, specjalne buty, oczywiście zmienić ubranie, tak abyśmy byli w stanie zachować najwyższą czystość. Chodźcie, pokażę Wam teraz jedno z najważniejszych miejsc dla chirurga, czyli salę operacyjną. Tutaj mamy najciekawsze łóżko ze wszystkich, które do tej pory widzieliście. Jeździ w górę i w dół, do przodu, do tyłu, przechyla się na boki, na skos. I oczywiście ma również kółka. Niekończąca się ilość wariacji. A na dodatek ma podgrzewany materac, specjalne poduszki czy dmuchane kocyki.
Nad nim widzicie nasze reflektory. To one będą rozświetlać naszą gwiazdę, czyli pacjenta, który jest tutaj najważniejszy. Te wszystkie aparaty, które widzicie tutaj dookoła, będą nam pomagać w wprowadzeniu pacjenta w bezpieczny sen, w trakcie którego odbędzie się operacja. Nad snem będzie czuwać lekarz anestezjolog
Dzień dobry dzieciom.
i pani anestetyczka. Przed zabiegiem dostaje się naklejki, które będą rejestrować pracę serca. Na paluszek zakładane jest światełko, które mierzy, jak dużo tlenu mamy w organizmie i oczywiście też, jak bije nasze serduszko. A na ramię zakładany jest ciśnieniomierz, którego zadaniem jest przytulanie ramienia i mierzenie ciśnienia. Zapytajcie swoich dziadków, czy też mają ciśnieniomierz i spróbujcie, może dadzą wam użyć go. Widzieliście kiedyś pilotów odrzutowców, może w telewizji? Noszą oni takie specjalne maski tlenowe. Wyobraźcie sobie, że na sali operacyjnej również mamy podobne maski. Tylko tutaj będą one pomagały w zasypianiu. Zabieg operacyjny zaczyna się dopiero wtedy, kiedy pacjent zaśnie i nie będzie nic czuł. A zanim zaczniemy zabieg operacyjny, oczywiście chirurg musi się w odpowiedni sposób przygotować. Pierwszym etapem po ubraniu czapeczki, maseczki, przebraniu się, założeniu specjalnych butów będzie prawidłowe umycie rąk. I te rączki myjemy co najmniej trzy minuty. Spróbujcie w domu przez trzy minuty myć ręce. Ha, no właśnie. Dopiero po dokładnym umyciu rąk przychodzi czas na wysuszenie specjalną jednorazową serwetką, a następnie dezynfekcja specjalnym płynem. Dopiero potem przychodzi czas na ubranie się po raz kolejny w specjalny fartuch i założenie specjalnych jednorazowych rękawiczek. Wszystkie te elementy są sterylne, czyli przygotowywane w idealnie czysty, nieskażony sposób. I dopiero tak przygotowany chirurg może zacząć operację. Zawsze staramy się, aby operacja przebiegła sprawnie i starannie. Jeśli tylko możemy, to wykonujemy zabiegi jak najmniej inwazyjne, czyli zostawiające jak najmniejszy ślad. Takim przykładem jest laparoskopia. Przez maleńkie otwory wprowadzamy narzędzia i kamerę, przy pomocy których wykonujemy operację. Po operacji dajemy się pacjentom spokojnie wyspać. Mamy tutaj taką specjalną salę, w której pani pielęgniarka czuwa nad tym, aby nikt nie przeszkadzał w spaniu. I dopiero jak już pacjent się porządnie wyśpi i chce wracać na oddział, To tym właśnie łóżkiem na kółkach zjeżdża z powrotem do swojego pokoju i wiecie, można kontynuować oglądanie telewizji. Pewnie nieraz już jeździliście samochodem, prawda? A wiedzieliście, że w szpitalu też czasem jeździ się autem? Ha! Mamy właśnie takie piękne Audi, które czasem przewozi naszych pacjentów. Mam nadzieję, że nasza wycieczka pozwoliła Wam lepiej zaznajomić się z pracą chirurga i zobaczyć, jak wygląda szpital od środka. Trzymajcie się zdrowo i bezpiecznie. Uważajcie na siebie.